Dyskusji. Inauguracyjna sesja plenarna Quo vadis Europa, optymistyczny scenariusz przyszłości. Moderator to profesor Jan Waszkiewicz, inicjator forum, którego gorąco i serdecznie do nas na scenę zapraszam. Zapraszamy również ambasadora Republiki Federalnej Niemiec w Polsce. Zapraszamy na scenę pan Michael Gerdts. Zapraszamy na scenę profesora Antoniego Kuklińskiego z Polskiego Towarzystwa Współpracy z Klubem Rzymskim. Wielkie brawa. Zapraszamy pana profesora Wiesława Bokajło z Uniwersytetu Wrocławskiego. Na scenę jest również proszony przewodniczący e, Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, pan Jerzy Pokój. Prosimy również pana Marka Prawdę, ambasadora Rzeczypospolitej Polskiej w Niemczech. Pan Marek Prawda, bardzo prosimy. I kolejną osobą, którą zaprosimy na scenę, jest doradca prezesa do spraw współpracy europejskiej K G H M Polska Miedź S A, pan Henryk Karaś. Szanowni Państwo, przekazujemy głos profesorowi Janowi Waszkiewiczowi, moderator dyskusji.
Proszę Państwa, mniej więcej przed miesiącem angielski ekonomist na swojej okładce umieścił kilka dramatycznych takich haseł. Osiem zmarnowanych lat, trzy daremne głosowania, ignorowana przez Chiny i Amerykę. No, później optymistyczny akcent. Jednak ciągle największa światowa gospodarka. I pytanie, czy mógłby wreszcie ktoś obudzić Europę? W listopadowym dodatku do Europy, w dodatku do Newsweeka, z kolei stawiane są dramatyczne pytania, czy nadchodzi Europa niemiecko-rosyjska.
Gdzie indziej z kolei inny tekst sprzed, sprzed miesiąca alarmował, że ratyfikacja traktatu lizbońskiego otwiera drogę do niemiecko-francuskiej dominacji w Unii Europejskiej. To są tylko niektóre głosy, które odzywają się wcale nie ze środowisk, powiedziałbym, eurosceptycznych, tylko takich jakichś bardziej umiarkowanych. Jednym słowem, widać zaniepokojenie tym, dokąd zmierza Europa, czy ma wystarczającą dynamikę rozwoju i czy przypadkiem nie ulega jakimś tam partykularnym interesom najważniejszych partnerów. Od samego naszego początku naszych spotkań w Krzyżowej zastanawiamy się nad przyszłością Dolnego Śląska i to jego europejską przyszłością. Od dwóch lat powracamy też do pytania rzuconego tutaj przez profesora Antoniego Kuklińskiego, Quo vadis Europe. Zawiera się w nim zachęta o to, by debatę nad przyszłością Europy uczynić po pierwsze znacznie bardziej powszechną, by przyszłość ta stała się przedmiotem troski nie tylko eurokratów i ekspertów, ale też europejskich obywateli, takich jak tu zebrani. Po drugie zaś chodzi o to, by o przyszłości europejskiej myśleć i dyskutować ze znacznie większym oddechem, a więc w dłuższej czasowej perspektywie. Nie skupiając się wyłącznie na problemach doraźnych, ale poświęcając czas na rzeczy, które są w czasie znacznie bardziej oddalone. Taką debatę chcemy prowadzić tu na Dolnym Śląsku i właśnie no, ta dyskusja tu za tym stołem, a może też konferencja szersza na ten temat, którą zamierzamy zorganizować w przyszłym roku, pozwoli zastanowić się nad właśnie kierunkami, do których, których zmierza Europa i nad naszym dolnośląskim miejscem w tym wszystkim. Ale oddaję już głos naszym panelistom. Kto to jest, to Państwoście słyszeli. Dodam może tylko przy jednej osobie, że pan Henryk Karaś to nie tylko doradca do spraw współpracy europejskiej, ale też prezes Bractwa Świętego Jakuba. To jest prezes bractwa dbającego o odtworzenie i konserwację dróg i używanie dróg pielgrzymkowych do Komposteli, więc tych najstarszych szlaków transportowych, które w średniowieczu już spajały całą Europę, a więc osoba, która patrzy na sprawy europejskie z takim dużym oddechem. Proszę Państwa, ja zacznę od naszego gościa, gościa z Niemiec. No te obawy, obawy, czy Europa nie, po pierwsze, no nie rozłazi się jakoś, nie, nie, nie szwankuje, a po drugie, czy nie grożą nam No jakieś tutaj, czy nie grozi nam dominacja niektórych silniejszych partnerów nad słabszą resztą? Szukamy optymistycznych scenariuszy, trudnych w dzisiejszych czasach, ale no może jak, jak pan ambasador widzi te sprawy.
Vielen Dank, dass Sie mich heute Abend eingeladen haben zu dieser großartigen Veranstaltung.
Dziękuję serdecznie przede wszystkim za to, że zechcieli mnie Państwo zaprosić na dzisiejsze wspaniałe wydarzenie.
Ich denke, die Europäische Union ist die größte Erfolgsgeschichte. Ich denke, die Europäische Union, wenn sie es nicht gäbe, müssten wir sie erfinden. Und ich denke, zur Europäischen Union gibt es keine Alternative.
Po pierwsze chciałbym zaznaczyć, że Unia Europejska jest jedną z najbardziej a, historii pełnych sukcesu. Po drugie, gdyby a, jej nie było, to trzeba by ją tak na dobrą sprawę dopiero odkryć. Jest to coś, co najlepszego, co nas do tej pory spotkało.
Wenn Sie denken, dass die Europäische Union in den letzten fünfzig Jahren eine Zone des Friedens, der Demokratie, der Menschenrechte und der wirtschaftlichen Prosperität geschaffen hat, die in Jahrhunderten europäischer Geschichte ihresgleichen sucht.
Unia Europejska w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat stworzyła szansę na pokój, na demokrację, na to, aby panowało, aby rządziły prawa człowieka i na to, aby rozwój gospodarczy odbywał się właśnie w takim zakresie, w tak pozytywnym.
Von sechs Gründungsstaaten haben wir heute siebenundzwanzig Mitgliedsländer.
Z sześciu państw założycielskich dzisiaj mamy dwadzieścia siedem państw, które są członkami Unii Europejskiej.
Wie anders könnten Sie sich vorstellen, dass neunzehnhundertneunundachtzig, neunzehnhundertneunzig, als die europäische politische Karte neu geschrieben wurde, als die friedliche Revolution, die von Danzig ausging, Europa so veränderte, wie glauben Sie, hätte sonst auf friedliche Weise dieses Europa neu gestaltet werden können, wenn nicht durch die vorhandenen Strukturen der Europäischen Union?
Jak można by sobie wyobrazić, w jaki sposób ukształtowałaby się historia Europy, rok osiemdziesiąty dziewiąty, rok dziewięćdziesiąty, to co tak pokojowo zaczęło się w Gdańsku, gdyby nie istniały struktury Euro- Unii Europejskiej?
Das Europa der siebenundzwanzig ist heute auf dem Wege zu einer gemeinsamen Währung des Euro. Wir haben den Schengen-Raum, dem zunehmend Mitglieder der Europäischen Union angehören. Polen tut dies bereits.